Paweł Trela is in the building. Tak wściekle Wojtek Goździewicz. Tak wściekle, że aż go rzuca po torze na lewo i prawo. Jak kogoś po pustym sklepie. I spin, nie spin. Układ kierowniczy w BMW jest naprawdę ekstremalnie powiększony. Myślę, że dorównuje układowi kierowniczemu w aucie Pawła Treli. Paweł Trela prowadzi, Wojtek z tyłu. I spin Wojtka Goździewicza kończy ten pojedynek. Usłyszałem angielskie słowa za sobą Lucky Trela. No i dobrze. Szczęśliwy, fartowny, nierozsądnego Pawła Trelę. Z daleka atakuje. Ma przewagę 10-0. Nie zamierza aż tak ryzykować. Wojtek całkiem ładnie prowadzi BMW, ale jest wyraźnie wolniejszy. Trela kontroluje auto za pomocą ręcznego. Nie potrzebuje nawet używać gazu. Jest tak ślisko, że auto sunie pętem.
Silnik to był.
I po raz kolejny spin Wojtka Goździewicza. 10-0 dla Treli. Cementuje to oczywiście jego zwycięstwo i awans do top 8 będzie.
Oj. Allora dance.
Jerzy Tesław goni Siwego. Siwy oprostował. Jurek na odcince też ledwo trzyma kąt. Obaj w słabym tempie przesuwają się po coraz bardziej śliskim torze przeciwnika. Zobaczymy, czy Michał nie jedzie troszkę za szybko. Tor zmógł. Nie wiem, czy tu jest wystarczająca przyczepność, ale jak się okazuje, bez najmniejszych problemów ucieka Radkowi Chabrowskiemu. To raczej można powiedzieć o Radku, że ma problem z utrzymaniem się w torze. Jedzie bardzo wolno.
Dodatkowo E36, czyli kolega Wojtan ma całkiem duży kąt wychylenia w strefie kompensacji tutaj rozpędu, rozpędowego sektora trasy. No i nie daje szans Radkowi Michał bardzo ładnie ucieka, utrzymując dosyć duży kąt wychylenia. Tutaj w sekcji technicznej wolniejszej ma bardzo ładny nadal kąt. Cały czas utrzymuje duży dystans, sporą przewagę nad Radkiem Chabrowskim. Większe wychylenie auta z przodu. Mimo mniejszego kąta Radek nie jest w stanie nawet skrócić dystansu. Cały czas ten dystans się powiększa. Zobaczcie, to już jest kilka dług w tej chwili broni swojego zwycięstwa. Radek musi walczyć o przewagę. Musi wymusić na nim taki sam błąd, jeżeli chce w ogóle marzyć jeszcze o uczestnictwie w tych zawodach. Kibice Michała na pewno mogą mocno trzymać kciuki. Dobrze, dobrze, wspierajcie go. A on sobie z tym całkiem nieźle sam widać radzi. Walczą o przejście do top 8, to jest ostatnia para. Chyba jednak Dawid Karkosik przesadził, nie przesadził, może założył już troszkę myśl widocznie tą swoją Sylwię. Warunki na torze są bardzo zmienne. Są strefy przesuszone, strefy kałuż, więc naprawdę Sławek walczy troszkę z autem, prostowało go tutaj na łączniku. Po przejeździe rozgrzewkowym stawiałbym i lecimy bokiem. Sławek wykazał się nie lada odwagą, podchodząc tak blisko kontaktu. Kontynuuje tutaj ten wyścig, bo to już w tym momencie jest pewnego rodzaju wyścig. Dawid oberwał już fragment bodykitu, ale do tego zdążył nas już przyzwyczaić. Sławek cały czas utrzymuje kontakt, to dobrze, może będzie miał okazję jeszcze przyatakować, jeśli Dawid popełni jakiś błąd, ale Dawid się dopiero rozkręca, jedzie coraz lepiej, widać, że ta końcowa sekcja toru odpowiada Dawidowi, zdobył kilka długości sama. Jest spokojnie, na razie jeszcze nie jest to ciasny kontakt, ale widzę, że Dawida nosi i mnie to bardzo cieszy, bo... A co to znowu się tutaj stało? 10-0 dla Sławka i Sławek znowu dostaje prezent od swojego przeciwnika.
Dawid po prostu nie wytrzymał. Przed Turbo, oleje Valvoline, sponsor olei dla najlepszych zawodników w obu klasach. Firma ten diamencik Rapid, czyli ochrona lakierów profesjonalna. I oglądamy w sekcji technicznej toru Marcina Mospinka z Przemkiem Jańczakiem. Oni znają się jak łyse konie. Mniejszy kąt Przemka Jańczaka, mimo to nie jest w stanie dogonić swojego rywala. Przemek znowu tym razem ma jeszcze drifterzy. Tutaj tylko ich agresja i determinacja może sprawić, że będzie to wyraźna przewaga. Przemek Jańczak popełnia tu duży błąd. Najeżdża na trawę i wyrzuca go tym samym, urywa zderzak, odprostowuje i jest 10-0. 10. Wielkie brawa dla Przemka za waleczność, za odwagę. No dzisiaj jego pszczółka trochę dostała popalić. Mamy tu małe sprzątanie opon. Czy Marcin Mospinek równie agresywnie napadnie w tym pierwszym winklu? No zdecydowanie tak, ma zamiar przykleić się do Przemka. Przemek, mam wrażenie, że jest równie szybki jak przy poprzednim przejeździe, ale taktycznie Marcin Mospinek nie dokleja się do niego, choć mógłby to już dawno zrobić. Tutaj był bardzo duży kąt po stronie Przemka Jańczaka. To jest praktycznie spin po stronie Przemka Jańczaka. Oczywiście Marcin Mospinek spróbuje i usiłuje cały czas być jak najbliżej swojego przeciwnika i z powodzeniem Przemek popełnia tutaj mniejsze i większe błędy. Zdecydowanie przejazd na rzecz Marcina Mospinka. Okay, oglądamy w tej chwili Maksymiliana Grabowskiego z Wojtkiem Łupkowskim. Znowu kropi, znowu jakieś murzysko się tu wyplątało. Ogień lubi tą nawierzchnię. On zawsze wygrywał lub był przynajmniej na podium w zawodach, w których deszcz nie skąpił nam tutaj litrażu. Tego przejazdu punktowanego. Ogień goni, Maksiu ucieka.
Max odprostował troszkę, umożliwiając Ogniowi podgonienie. Więc tutaj jest błąd po stronie Maxa. Ogień stara się jechać swoje z drugiego rzędu. I tutaj zdecydowanie lepiej opracował sobie ten łącznik Wojtek Łupkowski. Czyli Jurek Tesław to jest w ogóle zawodnik zagadka, potrafi zaskoczyć w najbardziej niespodziewanych sytuacjach. Ale jednak Trela ma przewagę przyczepności, ale czy jest aż tak miażdżąca? Nie powiedziałbym. Znowu Trela się myli, znowu Trela zahacza opony i już ostatnio prawie przypłacił to przegraną. Siedzę na mokrym krześle, więc 1-1. Paweł Trela prowadzi, Jurek trochę się pogubił, załapał ziemię po wewnętrznej. Wyprostowało go. Paweł tym razem oszczędził opony po zewnętrznej. Paweł jedzie czyściej niż w przejeździe rozgrzewkowym. Jeżeli koniec tego przejazdu punktowanego będzie wyglądał podobnie jak przejazd punktowany, to Paweł ma zakonie poniosło Pawła, żeby wisieć mu za blisko na ogonie i popełniać jakieś błędy. Chociaż to jest oczywiście jego decyzja. No i znowu to korci Pawła Trelę, żeby tutaj podjeżdżać jak najbliżej. Znowu koryguje, prostuje, uderzył w opony. Jurek Tesław robi swoje. Ma co prawda słabszy przejazd za sobą, numer 1, ale Paweł powinien szanować swoją przewagę i nie ryzykować tutaj zbyt agresywnym atakiem. Gdy za chwilę dojdzie do dotknięcia, to prawie doszło. Paweł lubi chyba zapewniać nam świetną rozrywkę. To był świetny przejazd
Chyba jeszcze z ostatni wyścig.
prowadzącym BMW 36 Michałem Wojtanem, który niesamowitą formę prezentuje na tych zawodach.
Ósemki.
Przede wszystkim przyczepność jego M3 jest zaskakująca. Jego rywale, przeciwnicy nie mogą sobie poradzić z tak dobrą dyspozycją tego zawodnika. No i tym samym konsekwencja jest taka, że Michu jedzie w walkę o top 4 i jak widać w przejeździe rozgrzewkowym on się wcale nie przejmuje tym, że może nie jest zbyt znanym zawodnikiem i rywalizuje z lepszymi od siebie, jeśli chodzi o drabinkę punktową. Wszystko wskazuje na to, że Michał zamierza.
Teraz wsparcie dla Sławka. Sławek nie ma takiego poparcia, nie został mistrzem lokalnej społeczności. Ale Sławek za to lepiej jedzie w tym przejeździe punktowanym. Trochę mniejszy kąt wychylenia, aczkolwiek płynniejsza jazda. Michał robi swoje, robi głębokie wychylenia, całkiem szybkie przerzuty. Marcin Mospinek poprawił tutaj wjazd i za nim Wojtek Łupkowski z dużym błędem na wejściu w pierwszy zakręt. Są już godziny wygrać z Marcinem Mospinkiem. Na razie jedzie najszybciej jak potrafi, aż zastanawia mnie, że zawsze najszybszy Marcin Mospinek nie może nawet nawiązać kontaktu z Wojtkiem Łupkowskim. To jest naprawdę zjawiskowe. Aczkolwiek tutaj w tej technicznej części Marcin Mospinek zaczyna odrabiać straty. Przycina każdą krawędź toru, którą może, żeby tylko odzyskać centymetry. Zobaczcie, ile odzyskał przewagi tylko i wyłącznie na tej technicznej sekcji. Praktycznie już wchodzi pod pachę Wojtkowi Ogniowi Łupkowskiemu.
Białek! Arwo. Cześć! Kurwa, ty w kasku, nic nie słyszysz.
Więc bijcie tutaj brawa dla Michała, bo bardzo agresywnie atakuje Pawła Trelę. Paweł Trela no, usiłuje tutaj uciec najszybciej jak potrafi, jak pozwala mu na to auto. No troszkę obiektywnie zwiększył tutaj ten dystans.
Ale Trela za dobrze jeździ.